Andrzej Banach, specjalista z Orange Labs Polska. <clears throat> Dosyć trudna pracownia. Pracownia optycznych sieci dostępowych, zakład dostępu przewodowego. Dla osób, które obserwują rynek telekomunikacyjny, wygląda to na miejsce, w którym pracujecie nad udoskonaleniem sieci i w obecnej chwili w większości światłowodowej. Na czym polega praca w takim zakładzie? Czym się zajmujecie?
Ogólnie można rzecz ująć w ten sposób, że pojawiają się na rynku nowe technologie, w tym technologie światłowodowe. My jako zakład badawczy analizujemy rynek, ewentualnie zbieramy opinie z, z wewnątrz firmy, jakie są potrzeby, jakie potrzeby są firmy, jakie są potrzeby naszego, naszych klientów i adoptujemy te technologie stosownie do potrzeb rynkowych, stosownie do potrzeb, jakie zgłaszają nam klienci wewnętrzni z naszej firmy.
Wydawałoby się, że w tej chwili takim topem jest technologia bezprzewodowa. Tutaj mamy przewód, światłowód. W jakim kierunku rozwija się przewodowa technologia dostępowa, bo, bo, bo o tym możecie mówić, tak?
Oczywiście technologie mobilne robią niesamowitą karierę w obecnych czasach. Trzeba jednak pamiętać, że gdzieś ta informacja musi być do-, dostarczona z eteru do jakiegoś punktu dostępowego. Poza tym eter nie jest nieskończony, on ma ograniczoną pojemność. Są technologie, które idą w kierunku kompresji, zwiększania tego pasma, no jednak to medium jest ograniczone. Teoretyczne wyliczenia dla światłowodu to jest jeden terabit na sekundę. Tu jest ta fizyczna granica, którą potencjalnie możemy osiągnąć. To jest miarą tego, co daje światłowód.
Jeśli innymi słowy, bez światłowodu ani rusz.
Światłowód od wielu lat wiadomo, że jest przyszłością telekomunikacji i staramy się go przybliżyć klientom jak najbardziej.
A właśnie, a propos klientów i Kowalskiego, który chciałby mieć bardzo dobry dostęp do internetu, czy jest taka opcja, czy rozważacie taki pomysł, żeby Kowalski miał dostęp do sieci przez światłowód właśnie?
Jest już taka usługa. Orange Polska oferuje światłowód w technologii G P O N. Nie mówimy oczywiście, mówimy tutaj oczywiście o potocznym Kowalskim.
Mhm.
Oczywiście klienci biznesowi mają oferowany światłowód wszędzie tam, gdzie tylko go oczekują, potrzebują. Zwykły Kowalski już w najbliższych latach, myślę, dostanie taki światłowód do mieszkań.
Można powiedzieć, że pierwsze tego typu instalacje powstały w Warszawie i będą tutaj rozwijane. Można się spodziewać, że w przeciągu najbliższych dwóch lat będziemy mieli tutaj znaczący wzrost klientów na rynku stołecznym.
Rozumiem, że jako Orange Labs Polska właśnie zajmujecie się próbowaniem tej technologii, sprawdzaniem, no i potem ewentualnie rekomendowaniem do wdrożenia.
Uczestniczyliśmy w procesie wdrażania tego systemu. Przeprowadziliśmy też prace związane z instalacjami pilotażowymi. W tym momencie idzie to już w systemie masowym, jako usługa masowa dla klienta końcowego.
Mhm. Ponieważ materiał ten być może będą oglądali ci, którzy będą chcieli w przyszłości pracować właśnie w branży telekomunikacyjnej. Chciałbym zapytać o zakład dostępu przewodowego i o pewne predyspozycje, które powinien absolwent szkoły lub kandydat do pracy posiadać, żeby przygotować się dobrze do, do pracy właśnie w takim miejscu, właśnie w takim e, punkcie, w którym e, bada się nowe technologie i rekomenduje się do wdrożenia.
Oczywiście oprócz wyższego wykształcenia w kierunku technicznym, o kierunku telekomunikacyjnym lub też można sobie wyobrazić i fizyków, i matematyków, bo takie osoby również pracują u mnie w zakładzie, no trzeba zawsze myśleć o tym, że żeby być otwartym na to, co, co niesie przyszłość, nie tylko w sensie nowinek, ale też w sensie użyteczności tychże nowych technologii, tych nowych rozwiązań, które zewsząd nas bombardują i możliwości zaimplementowania tego typu rozwiązań w naszej rzeczywistości. W Polsce, w sieci, w miastach, na wsiach. Trzeba mieć te, tego typu może wrażliwość albo wyobraźnię w tym kierunku idącą.
Rozumiem, że wśród Was są też menadżerowie kreatywni, czyli ci, którzy wymyślają pewne działania, pomysły, które warto wdrożyć.
To znaczy, nie ograniczyłbym tego do menadżerów. Każdy z nas ma możliwość zgłaszania patentów, wniosków, czy też działań, procedur, które w jakiś, w jakikolwiek sposób są w stanie usprawnić cały proces, cały proces. Każdy, jakikolwiek z procesów, który zachodzi w naszej firmie. Jest to mile widziane. Są wręcz procedury, które uwzględniają tego typu działalność.
Ale jednak podstawowa wiedza z branży telekomunikacyjnej jest do tego niezbędna, do pracy, do, do, do wyobrażania.
Podstawowa wiedza przydaje się. Tą wiedzę w przypadku takiego zakładu jak nasz należy cały czas nieustannie uzupełniać. To jest proces, który jest związany z, z życiem zawodowym w tej firmie, w tej jednostce.
Mhm. Podczas niedawnych rozmów z szefem działu szkoleń British Telecom dowiedzieliśmy się, że w Wielkiej Brytanii dziewięćdziesiąt pięć procent osób przyjętych do pracy w ich firmie zostaje tam do końca, nie chciałem powiedzieć życia, ale na pewno do, do końca emerytury pracy zawodowej. Czy podobnie jest w Waszym przypadku? Czy, czy, czy jest to mm, Orange, czy ewentualnie Orange Labs Polska jest to taka firma, która e, pielęgnuje mm, pewne predyspozycje, no i oczywiście dba o, o pracowników, którzy już raz tam zaczęli pracować.
Na pewno kapitał ludzki jest kapitałem niesłychanie cennym dla firmy i firma w jakiś sposób stara się utrzymać pracowników, których wychowa, wykształci w jakiś sposób w trakcie tego procesu zawodowego, który zachodzi od naboru do przez kolejne szcze-, szczeble. Jak się potoczą losy naszej jednostki czy każdego z pracowników, no to trudno przewidzieć. Wiadomo, że w dzisiejszych czasach firma przechodzi z rąk do rąk. Jakie będą nasze losy, trudno określić.
A jak wyglądała Pana kariera zawodowa, Panie Andrzeju?
Moja kariera zawodowa ze światłowodami zaczęła się jeszcze na studiach. Polecam każdemu, żeby w miarę możliwości starał się, o ile oczywiście planuje iść w tym kierunku, zetknąć się z tą technologią w praktyce. Poprzez praktyki, staże, czy też nawet pracę, o ile jest to możliwe, w firmach, które prowadzą tego typu działalność w tym obszarze. Ja zacząłem, jak wspomniałem, na studiach właśnie w jednej z takich małych firm, gdzie ręcznie, manualnie mogłem się przekonać, co to jest światłowód. Była to wtedy bardzo nowa dziedzina telekomunikacji. Dalej pracowałem z, w Ośrodku Techniki Optotelekomunikacyjnej. To była fabryka kabli przynależąca do Telekomunikacji Polskiej. Jako że pracowałem w części badawczej, a sama fabryka była sprzedawana, zapadła decyzja, żeby tą część badawczą, czyli ten kapitał, który został w jakiś sposób zebrany przez lata, długie lata pracy, zachować w firmie. I w ten sposób trafiłem do Centrum Badawczo-Rozwojowego, aktualnie Orange Labs Polska.
Co można w takim razie poradzić osobie, która chciałaby związać się z rynkiem telekomunikacyjnym? No tutaj akurat e, można też uszczegółowić z branżą związaną ze światłowodami.
Co można zasugerować? Jak najwcześniejszy kontakt z tą technologią w praktyce. Tak jak już wspomniałem, czy poprzez praktyki, staże, czy pracę. Wiedza, którą się zdobywa w polu, niekiedy w trudnych warunkach, jest to praca fizyczna bardzo często, układanie kabli, montowanie światłowodów, pomiary. To wszystko jest później kapitałem, który ułatwia wejście w część badawczą, rozwojową tego typu technologii, czy jakiejkolwiek innej.
Kusi mnie, żeby na koniec zapytać, e, zadać takie pytanie, które być może nie ma odpowiedzi, ale zadam je. Proszę mi powiedzieć, co po światłowodzie?
Po światłowodzie może telepatia.
Dziękuję serdecznie.
To jest.